Szukasz ekspresu prostego w obsłudze, który za naciśnięciem jednego przycisku przygotuje Twoje ulubione kawy czarne oraz mleczne? Jeśli tak, ekspresy do kawy Nivona z serii 700 to odpowiedź na Twoje poszukiwania. Cześć, mam na imię Natalia i zapraszam na prezentację. Ekspresy Nivona z serii 700 to cztery modele w różnych wersjach kolorystycznych. 791 z czarnym frontem, 795 z szarym frontem, 796 z białym frontem oraz 799 ze stalowym frontem. W tym filmie omówię różnice między wszystkimi modelami, natomiast do prezentacji wykorzystamy model 791. Czym różnią się między sobą modele z serii 700? Model 791 nie posiada podświetlenia filiżanek oraz tylnych rolek ułatwiających przesuwanie ekspresu po blacie. Do zestawu startowego do tego ekspresu nie ma również dołączonego filtra. Natomiast model 799 ze stalowym frontem u góry posiada metalową płytkę do podgrzania filiżanek, gdzie w innych wersjach element ten jest plastikowy. Pozostałe różnice między modelami to już tylko kolor. Wymiary ekspresów z linii 700. Wysokość 34 cm, szerokość 24 cm, a głębokość 46 cm. Zbiornik na wodę ma pojemność 2,2 litra. Do zbiornika na ziarna wsypiemy maksymalnie 250 g kawy. Zbiornik na fusy pomieści natomiast do 14 porcji kawy. Wylewka jest oczywiście regulowana i maksymalnie możemy unieść ją na wysokość 14 cm. Za pomocą ekspresów Nivona z serii 700 możemy przygotować wszystkie najpopularniejsze specjały kawowe. I są to espresso, kawa czarna, americano, cappuccino i latte macchiato. Możemy również skorzystać z opcji mleka spienionego lub niespienionego oraz z gorącej wody, na przykład na herbatę. Przygotujmy kawę espresso. Bardzo ciekawą funkcją w ekspresach Nivona jest system Aroma Balance. System ten umożliwia nam uzyskanie specjału z tych samych ziaren w aż trzech różnych profilach smakowych. Dzięki temu, że mamy możliwość regulacji szybkości przepływu wody przez warstwy świeżo zmielonej kawy, możemy uzyskać specjał o aromacie lekko owocowym, aż po słodko-gorzki, a nawet intensywno-pikantny. Tak jak wspomniałam na samym początku, w ekspresach Nivona z serii 700 kawę mleczną przygotujemy za naciśnięciem jednego przycisku.
Kolejną ciekawą technologią jest funkcja konesera cappuccino, dzięki której mamy możliwość zmiany kolejności kawy oraz mleka w przypadku kawy cappuccino. Kolejną zaletą ekspresów Nivona jest możliwość zaprogramowania swoich indywidualnych przepisów na kawę. W ekspresach z serii 700 mamy możliwość zaprogramowania do 5 swoich własnych przepisów i możemy im nadać również indywidualne nazwy. Ekspresy z serii 700 mają możliwość połączenia z aplikacją dzięki połączeniu z Bluetooth. Za pomocą tej aplikacji możemy m.in. przyrządzić kawę z urządzenia mobilnego, dostosować jej parametry czy też obejrzeć wskazówki konserwacyjne. Kolejną ważną kwestią jest to, jak dbać o swój ekspres do kawy Nivona. Do bieżących procesów konserwacyjnych zaliczamy uzupełnianie zbiorników na wodę, ziarno czy opróżnianie tacy ociekowej, a także płukanie systemu mleka, o który ekspres poprosi nas, gdy przygotowywaliśmy kawę mleczną. Aby wypłukać system mleka, postępujemy zgodnie z poleceniami ekspresu na wyświetlaczu. Co bardzo istotne, ekspresy do kawy Nivona posiadają wyciągane jednostki zaparzające. Oznacza to, że mniej więcej raz w tygodniu należy otworzyć znajdujące się z boku drzwiczki, wyciągnąć jednostkę zaparzającą oraz umyć ją ręcznie pod bieżącą wodą. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak przeprowadzić czyszczenie ekspresu tabletką, czyszczenie systemu mleka z detergentem lub jak odkamienić ekspres Nivona, to zapraszam Cię do zapoznania się z pozostałymi filmami, które znajdziesz na kanale NextCoffee. Kolejną funkcją, która bardzo mi się podoba, jest funkcja programowanie live, czyli programowanie kawy na żywo w trakcie jej przygotowywania. Dzięki tej funkcji możemy dostosować parametry oraz ilość naszej ulubionej kawy pod wybrany kubek czy filiżankę. Młynek, który zastosowano w tym ekspresie, to młynek stalowy stożkowy. Ekspresy z serii 700 uzyskały dodatkowe wyciszenie młynka. Sprawdźmy więc, jak ekspres wypadnie w teście decybelomierzem. Prosimy jednak pamiętać, że nasze testy zostały przeprowadzone w warunkach nielaboratoryjnych, wobec czego ich wyniki prosimy przyjmować orientacyjnie. Przy najgłośniejszym procesie w trakcie pracy ekspresu, czyli mieleniu ziaren, decybelomierz pokazał wynik 62,4 dB. Urządzenie leżało w odległości pół metra od ekspresu. Sprawdziliśmy również temperaturę mleka. Termometr pokazał wynik 57 stopni Celsjusza.
Podsumowując, ekspresy do kawy Nivona z serii 700 będą doskonałym wyborem dla osób ceniących sobie prostotę oraz wygodę użytkowania. Jeśli zależy Ci na idealnym cappuccino za naciśnięciem jednego przycisku, to polecam zwrócić uwagę właśnie na jeden z wspomnianych na filmie modeli. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to zachęcam do kontaktu telefonicznego lub połączenia się z naszymi ekspertami w salonie sprzedaży online. Natomiast jeśli masz ochotę przetestować ekspres Nivona z serii 700 lub napić się z niego kawy, to zapraszam do odwiedzenia jednego ze stacjonarnych salonów sprzedaży NextCoffee, gdzie ekspres Nivona z serii 700 jest uruchomiony. Ponadto zachęcam do obserwowania nas w innych mediach społecznościowych, gdzie dzielimy się informacjami ze świata ekspresów oraz publikujemy informacje o aktualnych promocjach. To jak? Napijesz się z nami następnej kawy?